Nie tak miało być. Po to ściągnęliśmy tu masę dziennikarzy, którym dziękuję, że przyjechali, bo mieliśmy zajmować się swoimi sprawami. My, prześladowani, y, którzy są również wypędzani, musimy się integrować i wspierać Ukrainę. Dlatego ten protest został zamieniony na wiec poparcia dla Ukrainy. W tym stanowisku zawarte jest wszystko, ale powtórzę jeszcze raz, za pośrednictwem mediów państwa oddawajmy krew. Ona może być potrzebna, bo być może będziemy przyjmować rannych z Ukrainy. Musimy mieć tą świadomość, że wróg jest u naszych granic. Moi rodzice opowiadali mi, co to jest wojna. Ja mam takie pragnienie i marzenie, i to jest pewnie marzenie wszystkich Polaków, aby żadne pokolenie wojny nie doznało.
Bo jak zauważyłem wczoraj na Instagramie, że oglądałem filmiki, no nie? Spojrzyłem, że po moim mieście trafiła rakieta, granata, bomba czy coś, no nie? Podniosłem się, zwolniłem się wczoraj. Przenocowałem jeszcze noc. Zaraz, przez pół godziny ja pójdę na pociąg. Bliżej, tak? Ja idę na pociąg, jadę do Warszawy do rodziców, bo są moi rodzice, mieszkają tu. Też pracują, zarabiają, no nie? Fakt tego, jak e, ja pojadę, ja nie myślałem, że tak będzie, no nie? Fakt tego powiem, że ja pojadę, ja pojadę obraniać. Wiem, że wojna nie są na mojej terytorium, nie na mojej ziemi, bo są daleko, no nie? Ale ja zrobię tak, żeby oni bliżej nie podeszli. Czyli, że do mnie, czyli, że do Polski. Przepraszam, no ja nie dopuszczę i nie puszczę.
Ja chcę jeszcze raz wam podziękować. No patrzę, ile ludzi się zebrało, no nie? Jeszcze raz zrobię tak. Dziękuję Polakom, dziękuję każdemu kraju, który daje nam wsparcie. I zaraz powiem po ukraińsku. Ktoś zrozumie, może, że nie, możliwe ktoś nie zrozumie, ale powiem tak. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Путін хуйло!